Dzień dobry drodzy akwaryści, Kuba Jankowski z kanału Aquapasja serdecznie wita. Dzisiaj nie o mojej czterdziestce, a o zbiorniku, którego miało nie być, który miał już być zlikwidowany, czyli o moim małym mikrokrewetkarjum pięciolitrowym. Zaczynamy, moi drodzy. Tak jak powiedziałem, zbiorniczek ma pięć litrów z okładem. Zamieszkują go krewetki Neocaridina i może ciut o, o tym baniaczku. Yy, całość postawiona jest na dosłownie garści piachu z piaskownicy córki. Mamy tutaj kilka kamyszków, tam gdzieś z tyłu jest kawałek lawy. Roślinność to mech China Moss, kawałek rogatka, który sobie tutaj do niczego nie przytwierdzony rośnie. Kryptokoryna od Pawła Smoderka, która miała być wyrzucona, ale jakoś było mi szkoda, więc tutaj sobie rośnie. No i tam gdzieś z tyłu kawałek mikrozorium. Tak to wygląda. Zbiornik zrobiony praktycznie z niczego, a ma się całkiem dobrze. Zanim przejdę do, do krewetek, do tego, co o nich bym chciał powiedzieć, powiem może słów kilka o technicznych kwestiach. <clears throat> Zbiornik jest filtrowany filtrem Aquael F Z N Mini, w którym jest włożona wata filtracyjna. Na wlocie jest taka spora gąbka. Światło to dwuwatowa lampeczka, która jest podłączona pod laptop i tak świeci, kiedy mi się przypomni. No i to wszystko, tutaj nie ma grzałki. Co do krewetek. Wpuściłem tutaj jakiś czas temu dwie krewetki Black Rose. Dwie piękne czarne krewetki. No i te dwie piękne czarne krewetki rozmnożyły się. Ja tego nie zauważyłem. Myślałem, że zbiornik jest pusty. Chciałem już go likwidować. Ruszyłem go. Ruszyły się małe krewetki. No i tak już zbiornik został. Grunt, że go żona zaakceptowała, no i nie każe mi go likwidować, więc, więc sobie jest i chyba będzie. Ale co do krewetek. Z krewetek Black Rose przyszły na świat takie oto maluchy. Są jakieś czarne, są brązowe, są i zielone, i niebieskie, więc te krewetki mają wszelkie kolory.
Więc nie są może jakoś bardzo, bardzo, bardzo rasowe. No, kundelki, po prostu kundelki wyglądają tak, jak wyglądają. Grunt, że są zdrowe, w pełni sił. No i tutaj sobie śmiało poczynają, no i, i ładnie rosną w tym baniaku. Zbiornik praktycznie bezobsługowy. Tutaj nie robię nic. Tak jak w czterdziestce robię mało, tak tutaj nie robię nic. Tylko dolewam kranówki tym oto zgrabnym kubeczkiem i, i to wszystko. Nie ma tutaj glonów, nie ma tutaj po prostu żadnych problemów. Krewetki rosną i myślę rosnąć będą. Podłoże, zobaczcie. Akwarium ma parę ładnych miesięcy, a podłoże jest czyste. Są tutaj świderki, które też te podłoże przekopują. Są tutaj zatoczki różowe, więc wszystko to wygląda całkiem, całkiem fajnie. Roślinki wyglądają na zdrowe. Mech rośnie, rogatek jest gęsty, też bardzo ładnie rośnie. Tak samo jak kryptokoryna, która rośnie powoli, no ale rośnie. Tak to wszystko wygląda. Zbiornik stoi na parapecie. Więc czasem tak się troszkę dziwię, oglądając filmiki kolegów, internautów, którzy mają swoje krewetkaria z neokardinami i chuchają, dmuchają, nie wiadomo co robią, a ja tu nie robię praktycznie nic, nic, a woda jest krystaliczna. Krewetki rosną, nie było żadnych zgonów. Karmię je też wtedy, kiedy mi się przypomni, więc, więc na pewno tutaj nie ma zbyt dużo jedzenia na, na tym podłożu. Nie ma żadnych tutaj gnić niepotrzebnych. Jest tutaj naprawdę czysto. Więc jak ktoś się zastanawia, czy krewetkarium z neokardinami da radę poprowadzić, mówię otwarcie, da radę poprowadzić. Tutaj nie ma żadnej wielkiej filozofii. Zbiornik musi być w miarę dojrzały, wpuszczamy do niego krewetki. Żadnych wielkich cyrków filozofii nie robimy. Najprostsze roślinki, woda z kranu, mały filtr, lampka, grzałka niepotrzebna. I jedziemy. To będzie się wszystko samo kręcić. Nie przedobrzajmy na siłę, nie kombinujmy na siłę. Niech sobie ta natura, która jest w tym mikroświecie, działa. My sobie to obserwujmy, w razie potrzeby reagujmy i za wiele nie grzebmy, nie kombinujmy, nie starajmy się ulepszać, przedobrzać, bo Zwykle nic z tego nie wychodzi, a jest więcej problemów niż, niż pożytku. Mój zbiornik, mikrozbiornik prezentuje się moim zdaniem całkiem, całkiem przyzwoicie. Krewetki zadowolone, właściciel zadowolony, więc jest wszystko ok. Kochani, pozdrawiam i życzę wszystkiego dobrego. Tu na koniec jeszcze kilka takich ujęć zrobimy. Na jednym kręceniu nie będę tutaj się rozdrabniał. Zobaczcie. Jedna kreweta. Ta ma bardzo ładny kolor. Szukamy kolejnych. Tutaj też jakaś. O, tutaj widać przybrudzoną szybę, no ale to nic. Ślimaki. Pozdrawiam, moi drodzy. Trzymajcie się. Cześć.